Dum, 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 dum. Witam Was bardzo, bardzo gorąco, moi kochani kinomaniacy. Dawno, dawno temu, kiedy Tom Cruise był jeszcze młody i piękny... Mm, wróć, przepraszam. Bo Tom Cruise teraz jest i jeszcze młodszy, i jeszcze piękniejszy. Bo ta scjentologia go tak <gasps> unosi do świata. Ale dawno temu właśnie był początek Mission Impossible. Tak próbuję sobie przypomnieć tę pierwszą część. Powiem wam, hmm, no na pewno kilka scen z tego filmu przeszło do historii. Szczególnie moja ulubiona, sam to też później próbowałem robić, czyli Tom Cruise się spuszcza na linię. Film zrobił wielką kasę, więc potem oczywiście jakże zaskakująco w Hollywood była część druga, część trzecia, część czwarta. A teraz wyobraźcie sobie, że mamy część piątą, prawda? Mm-hmm. Ciekawe, jak długo można, ale Bondów zrobili tyle, to co tam. Tomek Cruise w tym wieku jest dopiero, ma tam jakieś raptem sześćdziesiąt lat.
Mister Chairman, the time has come to dissolve the I M F. It's not just a rogue organization. It is a disgraced one.
I M F to już historia. Tyle, że agent Hunt ma inne zdanie, a całe C I A ma w dupie, bo ważna jest tylko zemsta, a syndykat chce zabić jego i jego przyjaciół. Czas na akcję. Z jednej strony C I A, z drugiej syndykat, a z trzeciej zabójcza Ilsa. O jakże cudnym nazwisku Faust. Mnie się bardzo podobało. I powiem wam, że to świetna, dobrze trafiona, wybuchowa mieszanka. I dobra, i zła.
Desperate time.
I te nogi.
Shoes? Shoes, please.
Białoruś, Londyn, Wiedeń, Rio, Casablanca. Świetne jest motto Benjiego. Wstąp do I M F, poznasz świat. Ale tylko na ekranie kompa i zamknięty w kiblu. Mm, ale widz ma swoją jazdę.
That doesn't sound impossible.
Ostra jazda, czyli samolot startujący Antonow, e, motory, e, szaleństwo podwodne, wszystko, dużo się dzieje. Do tego humor, mało gadaniny. E, no powiem wam, że nowe e, Mission Impossible to taki bardziej wyluzowany Bond.
Are you okay to drive? A minute ago you were dead.
What are you talking about?
A akcja w Operze Wiedeńskiej z piękną arią w tle. Nessun dorma. <clears throat> Przepraszam, bardzo klimatowa. Wszystko jest e, zgrabnie połączone i bardzo widowiskowe, ale ma też e, to, co chyba najważniejsze w takich filmach, czyli tak zwaną chemię między bohaterami i, e, no, i widzem. Ja jestem bardzo na tak. Świetna zabawa. A więc teraz, moi drodzy, ocena prosto z kina, czyli Mission Impossible część piąta. Ha, jak spotkanie starych dobrych przyjaciół. Ostra jazda, dużo humoru, a scena na przykład spotkania w Maroku bezcenna. Ale ogólnie rzecz biorąc, e, myślę, że tak. Wypieprzcie logikę razem z popcornem za okno i bawcie się. E, po prostu fajna, fajna, ostra jazda. I na dziesięć w skali Kinomaniaka daję temu filmowi siedem i pół, osiem. Po prostu jest okej.
Oh no!
Sorry I'm not hard. I'm a little drunk.
It's too big. Have you ever fucked anyone before? Where are they buried?